Po przerwie wznawiamy obrady. Przechodzimy do punktu pięć osiem w sprawie zatwierdzenia planu pracy stałych Komisji Rady Powiatu w Myśliborzu na dwa tysiące szesnasty rok.
On chyba się nie otworzył.
Czy jest potrzeba odczytania projektu uchwały?
Nie, to jest jedno, jedno takie
Proszę Państwa, informuję, że na posiedzeniu Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Bezpieczeństwa Publicznego i Drogownictwa w dniu dwudziestego ósmego dwunastego dwa tysiące piętnastego roku została zgłoszona propozycja do załącznika numer trzy planu pracy Komisji Finansów, Budżetu i Rozwoju Gospodarczego w zakresie w miesiącu wrześniu wykreślić punkt pięć analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego za dwa tysiące piętnasty rok, wprowadzić powyższą informację z działalności spółek prawa handlowego na, za dwa tysiące piętnasty rok do miesiąca marca jako punkt czwarty oraz do miesiąca października jako punkt trzeci. Czy są jeszcze inne propozycje?
No nie ma.
Komisja
Jest komisja.
Taka była propozycja.
No. No to chyba nic nie jest raczej.
I w marcu.
Może, może
W marcu to jest bezsensowne, bo to jest dopiero.
Dlaczego?
Dopiero jest wstęp.
Proszę, proszę Państwa, przegłosujemy ten, ten wniosek i przejdziemy do dalszej dyskusji.
Pracę, nie do
Proszę, proszę Państwa, przegłosujemy ten
Głosujemy.
Panie Przewodniczący, wydaje mi się, że takie głosowanie jest bezzasadne, bo jak to Komisja Oświaty wkracza w kompetencje Komisji Budżetu, no przecież to są, jest, ta, ta, jest to jedność w Radzie, ale no my mamy swój określony harmonogram, myśmy przyjęli, no to do Komisji Rewizyjnej zgadzam się zmiany, ale jeśli chodzi o komisje stałe, to są komisje immanentne, wewnętrzne. I raczej proponuję, żeby tych zmian nie wprowadzać.
Komisja Oświaty zgłosiła propozycję.
No to ja proponuję, żeby odrzucić.
Nie, kontrwniosek o wprowadzenie do Komisji Oświaty tego.
Koleżanka.
Czyli wniosek o pozostawienie, tak?
Proszę Państwa, przegłosujemy może. Kto jest za wykreśleniem punktu pięć z miesiąca września, analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego w załączniku numer trzy. Kto jest za wykreśleniem?
Jak wykreślenie?
Oświaty, bo tutaj cały wniosek.
Nie, nie. Czyli za przeniesienie, za przeniesienie.
I przeniesienie.
Chcemy.
Panie Przewodniczący, to jest, to jest cały wniosek.
Na razie musimy wykreślić coś. Cały, tak?
Jest
Dobrze, może ja go cały.
Kazał to wykreślić, to co?
Kto jest za wykreśleniem punktu pięć z miesiąca września analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego i wprowadzeniem w, miesią- w miesiącu marcu punktu cztery analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego oraz wprowadzenia w miesiącu październiku, październiku, a też tego samego wniosku analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego. Kto jest za taką zmianą?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Sześć. Sześć. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
To może utworzymy tutaj kodeks.
Już jest utworzony.
Zaproponowana propozycja nie uzyskała większości głosów, czyli w miesiącu wrześniu pozostaje punkt pierwszy, analiza informacji z działalności spółek prawa handlowego.
To już dobrze wróży. To już dobrze wróży.
Hmm? Czy są, pyta- są pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Zamykam dyskusję. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zatwierdzenia planów prac, planów pracy stałych Komisji Rady Powiatu w Myśliborzu na dwa tysiące szesnasty rok? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Za głosowało szesnastu radnych, zero radnych się wstrzymało, zero wstrzymujących. Przechodzimy do punktu pięć dziewięć w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność starosty myśliborskiego. Czy jest potrzeba czytania projektu uchwały?
Nie trzeba.
A ja myślę, że chyba nie potrzeba.
Nie, może czy są uwagi. Ja myślę, że nie.
Informuję, że skarga była przedmiotem prac Komisji Rewizyjnej właściwej zgodnie z przepisami określonymi w statucie do przedłożenia propozycji rozstrzygnięcia, do propozycji rozstrzygnięcia Radzie Powiatu. Projekt uchwały w przedmiotowej sprawie odzwierciedla wynik ustaleń Komisji Rewizyjnej. W związku z tym, czy są pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Proszę, pan starosta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym pozwolić sobie na wyrażenie e, pewnych wątpliwości co do uzasadnienia opinii Komisji Rewizyjnej, ponieważ nie zawiodłam ani żadnej podstawy prawnej, ani opinii Kancelarii Prawnej w tym zakresie. E, I tak naprawdę e, można powiedzieć, powiedzieć tutaj tylko o uchybieniu, ale uchybienie to nie jest jak gdyby powodem braku staranności z mojej strony, ale procedury, którą się w powiecie czy w starostwie stosuje od lat. Karty sprawy są dekretowane na poszczególne jednostki organizacyjne, a kompetentną jednostką organizacyjną do rozpatrywania tych kwestii jest powołana przez powiat myśliborski, Radę Powiatu Myśliborskiego jednostka Powiatowe Centrum Obsługi Administracyjno-Finansowej. Zostało to pismo skarżącego, zresztą sama kwestia skargi i merytoryczne uzasadnienie. Mamy już pięć lat, jak naprawdę z tą skargą się borykamy. Pomijam oczywiście jej walor merytoryczny tej skargi, jak również powiedzmy racjonalność i, i, i no, w pewnym sensie zasadność złożenia przez skarżącego. Jednak uważam, że poza tym uchybieniem, które nie wynika z mojego złego działania, złej woli, nie ma podstawy do uznania za zasadną skargę w tym przedmiocie. W związku z tym, jeżeli mogę apelować do radnych, to po prostu o uznanie tej skargi za bezzasadną. Dziękuję bardzo.
A można prosić starostę, żeby od razu pytania udzielił? Odpowiedzi na pytania.
Proszę bardzo, czekam na, na pytania oczywiście.
Mogę, panie przewodniczący? Pierwsze moje pytanie do pana...
Proszę do mównicy.
Aha, jednak tak zrobimy, tak?
Tak.
To w takim razie dwa razy.
Taki zwyczaj.
Panie przewodniczący, szanowni radni. Panie starosto, bo y, ja się w ciągu tej kadencji drugi raz z podobnym przypadkiem spotykam. Proszę mi powiedzieć, czy ten obywatel dostał dzisiaj od tego naszego pacofu odpowiedź, czy nie? I jeżeli nie dostał, to jakie pan wyciągnął konsekwencje wobec tej jednostki? Nie wiem, jak się to sformułować.
Panie radny, oczywiście pytanie jest jak najbardziej zasadne. Uważam, że odpowiedzialność za niedopełnienie swoich obowiązków ponosi dyrektor tejże jednostki i otrzymał ode mnie naganę w formie ustnej, zaprotokołowaną też wpisaniem do akt. Uważam, że to był jego obowiązek i w tym zakresie uważam, że on nie dopełnił ze swej strony należ...
Ale obywatel słusznie się skarżył.
Myślę, że należała mu się odpowiedź, jak najbardziej. Dziękuję.
Przecież starosta skarżył się. Nie, no oczywiście.
Czy są inni radni chętni do zabrania głosu?
Nie widzę, zamykam dyskusję. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność starosty myśliborskiego? Kto jest za? Siedem, dwa. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeden.
Dwa. Dwa się wstrzymały.
Dwa, tak?
siedem, siedem, dwa. Nie zamknięte. No to nie jest uchwała.
No chociaż raz może.
No, siedem, siedem, dwa.
Siedem, siedem, dwa.
Dobrze, czyli jak przyjęta. Zostawiono bez efektu.
Uchwała nie została podjęta.
Rada nie zajęła stanowiska.
Proszę chwilę poczekać.
Dobrze.
Dobrze.
Przyjdzie
Teraz skarga na radę, nie był. Nie zajęła stanowiska.
Teraz już dostał odpowiedź.
Teraz skarga, Rada dostanie skargę za niezajęcie stanowiska.
Ale kto daje dokumenty szkole? Dyrektor szkoły.
Jeszcze raz nie wiadomo czego. Ja wiem czego, no wiem, ja już czytałem. Dlatego jestem za, bo to jest ewidentnie.
Bo dyrektor Pacofu nadużywa.
Proszę Państwa, trzy minuty przerwy. Ogłaszam.
Historia tej sprawy.
Ale y, moment.
Zadania.
Ale cofa to nie jest jednostka, która jest.
To ma jeden za siedem.
Mogę? Nie.